W końcu. Mój idealny system magazynowania jest gotowy.
Szefie, a ten nowy element to gdzie?
Nie!
Kierowniku, witam, witam.
No witam.
Miksa mam. Z lat 80. Same najcenniejsze klocki. Syn się bawił, zdrowe krzepki.
Panie, tu ledwo Lego widać.
No jak, no panie, ile za to dostanę? 200, 300?
Za to to ja mogę dać maks dychę.
A panie, to w piecu napalę i tyle z tym będzie. Albo do lasu wywiozę.
I 10 kilo posegregowane. Jeszcze 317 i dzisiejsza norma będzie spełniona.
Kierowniku, a gdzie znajdę brązowe podpory?
R1215.
O, dobra, są. A niebieskie szyby gdzie?
R0414.
O, dobra. A Lego Ninjago gdzie?
A0928.
O.